Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w moim kolejnym filmie. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym bardzo ładnym miejscu i przygotowałam dla Was kolejny strój dnia. Więc co mam dzisiaj na sobie? Po pierwsze chciałam Wam pokazać moją koszulę, którą również dostałam od firmy Choies, także bardzo serdecznie dziękuję. Jest to, jak widzicie, taka bardzo śmieszna koszula w pieski, w małe pieski, chyba nie ma nic bardziej uroczego. Do tego dobrałam sobie spódniczkę i ona jest z chyba Vero Mody. Jeżeli się mylę, to napiszę Wam oczywiście na dole. Do tego buty takie zamszowe z elementami lakierowanymi i takim bardzo fajnym geometrycznym obcasem, które są z Centro. Jeżeli chodzi o dodatki, to mam dokładnie to samo co ostatnio, czyli zegarek z Genewy oraz bransoletkę z H&M-u i pierścionek z H&M-u. I do tego dobrałam sobie również takie okulary, również z firmy Choies, tak wyglądają. Bardzo mi się podobają, szczególnie właśnie ta część. I tak właśnie się dzisiaj prezentuje mój strój. Ja już uciekam, bo strasznie wieje, więc to było na tyle i do zobaczenia do następnego. Cześć!